O, mam 1 HP.
Co widzicie?
No.
Okej, Olek, Kacper też.
Mamy wszyscy.
I czy widzicie coś
Tak.
Tak.
jeszcze?
Tak, ciebie.
A, WH.
Czyli macie wallhacka. Siemano, to oczywiście Jacob, a w dzisiejszym odcinku są ze mną Goldy. Dzień dobry.
A, witam, witam.
Ale że oni teraz tacy spokojni są.
Siema.
I dzisiaj lecimy sobie z pluginem.
A.
Chłopaki, jak przed chwilą widzieliście, mają wallhacka, mają 1 HP. Ja mam to, co mam. Wy widzicie, co mam. I co, panowie? Oczywiście, jeżeli wygracie, dostajecie skinka za jakieś 10-15 dolarków. Jeżeli przegracie, no to <clears throat> bardzo mi przykro. To jest o tyle dziwny odcinek, że to ja zawsze mam wallhacka albo coś takiego i to ja zawsze wiem, gdzie są widzowie, a teraz jest zupełnie inaczej i no mega to jest skomplikowane w sumie przez to, bo wy zawsze wiecie, gdzie ja jestem, ja mogę tylko prefire'ować, bo wy macie mało HP.
No tak.
To ile... Wow. Ja mam HP, to już zostawiam dla siebie, okej.
Aj.
Wydaje mi się, że... Czekajcie, ja nie mogę chodzić na shifcie, to jest najgłupsze, bo wy możecie mi dać tak łatwo heada przecież. Stop, stop, stop. Gdzie ty jesteś, byku, no? W apsach? W apsach, dobra.
Kurde.
O, dobra, okej. Pistoletówka powinna być moja, przynajmniej tak mi się wydaje. Znaczy, ja wam nie będę podpowiadał, co wy możecie zrobić, ale no zobaczymy, czy się skapniecie, co możecie zrobić, to tak powiem. Ale bardzo bym wam polecał kupowanie Kevlara, wiecie? Bo to wam zawsze trochę, wiecie, pomoże.
Aha.
Czy wy stoicie może na A? Czy nie?
No, możliwe, możliwe, ale nie obiecuję.
Nie obiecujesz? Dobra, to ja sprawdzę.
Nie obiecuję.
Okej, tu mam czysto. Wow, ale ziomek mi dał heada.
Dobra, minus 50, panowie.
Minus 50. <laughs> A wiesz, ile ja mam HP?
Dajecie.
300, bo was jest 3. Dobra, drugi.
Minus 40.
I trzeci. Dobra. Kacper, dziękuję ci, że ty mnie nie obiłeś. Doceniam bardzo, bo miałbym lipkę i to na moim fullu. A że Kacper nic nie mówi?
Nie ma za co.
Nie ma za co. Kacper się odezwał, widzowie, poproszę o pokczampy w komentarzach. A i ogólnie jak macie jakieś pomysły na pluginy, to śmiało walcie. Next będą oczywiście kałaszki, tylko nie wiem, co zrobić z kałaszkami. Jak macie pomysły, to właśnie piszcie. No nie no, ziomek prefire ruje, dobra, jeden mniej. Drugi będzie apsy i dostanie teraz najda, a trzeci będzie kuchnia. I nie ma go w kuchni? Gdzie jest trzeci? Halo? Czemu ja idę na shifcie? To jest głupota. Czy wy macie walla przez smoka? Ogólnie, jak będziecie mili czy nie?
Chyba. No ja będę. Mogę powiedzieć, że będę.
Okej. Ja tu z Przemkiem będę chyba tylko rozmawiał. O, Olek powiedział, że mogą być, super. Jeżeli będziecie mili, to mogę nie używać granatów. W sensie mogę nie używać molo i najda. Bo jednak to, no jak macie 1 HP, to jest ciężkie. Ja nie wiem, czy na was flesze działają. Działają, super, Olek.
Działają.
<laughs> Już zobaczyłem, że działają. To był idealny timing. Dobra, teraz pytanie, czy ktoś na mnie czeka na te respie. Nie. A widzę, że wy nie gracie teamowo, w sensie pikujecie solo.
I robicie duży błąd, przynajmniej Kacper teraz, jeżeli chodzi o broń. Bo ja bym grał zupełnie czymś innym. No jeszcze wam nie podpowiadam, bo sobie chociaż jakieś punkty zrobię po TT, bo po CT będzie mi dużo ciężej. Ale... No i teraz gdzie jest? O! Ale fart, ja pierdzielę, ja strzeliłem jak totalny bot.
Idę. Właśnie, to miało być to.
Właśnie ty zrobiłeś mądrze, Szamek, bo awka jest chyba czymś najlepszym, szczególnie, że macie walla.
No, też mi się tak wydaje.
Okej, fleszyk, cyk.
No.
Dobrze.
Dobrze, panowie.
Okej, no a wiecie, że ja zacznę grać z P90 i się skończy zabawa?
O nie.
To my mamy być dla ciebie mili, a ty tak się odwdzięczasz?
Znaczy wiesz, no, nie gram już z tymi nade'ami, tak? Więc no coś za coś uznałem. Ja smoków też w sumie, smokami też w ogóle nie powinien grać, jeżeli macie walla przez smoka, chociażby mi nie odpowiedzieliście na to pytanie. No i super przypał. Dobra. Dobra, skąd wy idziecie? Ja pierdzielę, jakieś kulki mi koło głowy latają. I dalej. Aha, bo wy przez ściany skanujecie. O, wy też się uczycie grać z wallem, widzę.
O Boże, co?
Okej.
O, nejdzik! Pod siebie.
O Boże.
Ten nejdzik mógł być dobry.
Olek, rzuciłeś sobie nade'a?
No.
Jeżeli mam być szczery, to plugin jest strasznie pod CT, znaczy dla mnie pod TT, bo łatwiej mi jest piknąć niż potem chronić BS-a, szczególnie, że będziecie mieli zawsze tą przewagę, że będziecie wiedzieli, co ja robię, ale że Olek pisze minus 40, ja wszystko widzę. I co teraz, Olek? <laughs> Ale to było piękne, ten react. Gdzie ty jesteś, kolego drogi? Czekaj, zrobimy tak, ja ci rzucę fleszka. Magika. Wow, jest tam. Okej. Okay. A ten wallhack działa na dużą odległość, nie? To nie jest taki zwykły jak ten, gdzie są SV cheatsy.
No.
No, on jest taki pozytywny wallhack.
Taki.
Wow! Czemu ja z wami gadam? Jednak nie będę z wami gadał. To nie było zbyt przyjemne.
Brawo, panowie.
Fleszyk. Cyk. Gdzie jest ziomek z awką? Będzie tutaj, czy nie? Jest, dobra, widziałem go, ale nie zdążył mi nic zrobić. Teraz jeszcze mi biało chce zrobić. Ja pierdzielę, czy możesz przestać? Dobra. Nie no, was jest za dużo. Dobra.
Kurde.
O, ale to zagraliście dobrze, to zagraliście teamowo, tylko że zabiłem chyba jednego z was przez ściankę, nie? I to był taki, <laughs> a Olek ma -1, jak szedł.
No nie.
A Kacper jest najbardziej spocony i się w ogóle nie odzywa, tylko tutaj tryharduje. Kacper, byczku, co jest? Halo.
Halo.
Halo? Kacper się odezwał drugi raz w odcinku. Trzeba taki licznik zrobić gdzieś pod kamerką, ile razy odzywa się Kacper podczas filmiku. No Jezu, dobra, po tej stronie już wiem, że będzie strasznie.
Może.
Tak, będzie strasznie, bo ja przecież nie zdążę nawet wyrotować ani nic. A wy...
No stop. Teraz to się czuję outplayowany przez was, to jest najgorsze, bo jak ma się wallhacka, to można i najbardziej baitować, i najbardziej outplayować. Dobrze, że wy na razie jeszcze nie baitujecie mnie słownie, chociaż taki plus. Nie no, panowie, co robicie?
No nie wiem, sprawdź dobrze.
Ale A czy B?
A, jak chcesz.
Aha!
<laughs>
O! Okej.
Kurde.
No to już wiem, że B. No chodź, bombeczko, do mnie. Gdzie jesteś? Ja pier... Ciele, ja cię zabiłem przez to, Kacper?
No.
<clears throat> To ja chyba też mam wallhacka, ale jeszcze wam o tym nie mówiłem. Mam 47.
Ja ci mogę powiedzieć, że mam jeden.
Tak? No to skanik.
Tak.
Co jest? Czemu ja dostaję takim flashem? Nie no, dobra, to jest powoli złe. No stop, Jacob. O!
Nie!
24 HP.
120!
A czy wy do mnie coś powiecie i zdradzicie jakieś sekrety? Co robicie? Nie, nie zdradzicie. Super. Ja was bardzo lubię, chłopaki. Naprawdę. Fajnie się z wami współpracuje.
Możliwe, że w Anderze, ale nie obiecuję.
Aha, powiedziałeś, że możesz być w Anderze.
No. Mogę też tam nie być.
Okej. To już wiem, komu mam nie ufać. Przemkowi, spoko. Dobra, A czy B? O, to jest pytanie. A. Jeden mniej.
Minus 20.
No i gdzie jest drugi? Cyk. Czy wy widzicie dokładnie, co ja wyciągam i tak dalej? Nie ma drugiego w dżungli.
No nie dokładnie.
Nie. Na ninja też nie ma. Pod drewnem też... No ja pierdzielę, przegram tą rundę. Co to?
Dobrze.
Źle. Źle, Przemek, źle. Bardzo źle. Ja chcę mieć chociaż jeden odcinek, w którym sobie wygrywam, więc to musi być... Nie no, jesteście na pewno pod rampą. Dobra, jeden mniej. Drugi wychyli górę.
26.
Czy nie wychyli? Jezu! Drugi jest tutaj. A trzeci będzie pałace. Na 1200%.
Minus 80.
O kurde, a ziomek mnie tak porobił? Kto to jest? Przemek. No i teraz wie, skąd rotuję.
A.
Gdzie ty jesteś? Tutaj. Nie tutaj. No dobra, ja pierdzielę. A może jednak...
To prawda, wallhack pomaga WC. Dobra, wychodzimy z tych apartów.
No dawaj.
Dawajcie.
<laughs> Dobra, dobra, takie wejciki to sobie możesz, wiesz. Tam z kolegami w podstawówce uskuteczniać, a nie.
O.
<laughs> A że Jacob Toxic teraz? Co jest? A wy macie snajperki w dwójkę.
Po skaucie.
Puf, zobaczymy, widzowie, czy umiem. Umiem. A to chyba jest prosty skok, tak mi się wydaje. Umiem, umiem.
Dobrze.
Umiem to się wywalać za zero.
Odrabiamy.
Czy wygracie wszyscy snajperki?
Niby snajperki, ale jednak nie.
Aha, no to super, już uwielbiam was w tym momencie. Nie wiem snajperki, ale jednak nie. Okej, i znowu wchodzicie sobie a, tak o. No Jezu, dosłownie tak o. No powinienem móc... Ale... Ja
No.
No.
byłem tak pewny, że cię zabiłem, bo widziałem, że stoicie w linii.
Dobrze.
A, dobra, 8-6.
No. A jeszcze taktycznie kucnąłem.
Nic nie widzę. Okej, teraz ty też nic nie widzisz.
No, słyszę to AWP, no.
<laughs>
Dobra, strzelił. A tu 5 snajperek sobie stoi.
Nie! Ja! Dobrze! Tak miało być.
Aj. Słyszę awkę. Gdzie słyszę awkę? Tutaj słyszę. Dobra, jeden mniej. Ja pierdzielę.
Minus 100, mamy go na hita.
No nie mogę, no! Z tymi granatami.
Nie, no nie wierzę!
Spalił się? Nie, co wy zrobiliście? Ja nic nie widzę.
Prawie. Prawie żebym się spalił.
Dobra. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Te smoki to wiecie, ja ją odpuścił, panowie. Ale to jest stresujące, no. No właśnie, dlatego to jest stresujące. Bo wszystko wiecie, te nejdy. No i chłop mi przez ścianę strzela w głowę, no.
Dobrze.
Czasami po prostu trzeba.
Taktyczne P90. Czasami to musi być Jacob.
No ale co to jest? No co wy robicie? Dlaczego to P90 z tego się strzela i to nawet 1 HP nie zadaje?
Aj.
Ja już wiem, czemu się z tego nie gra. Okej, dwóch leży. Został mi Przemek. Przemek. Nie chciałbyś, żeby widzowie w końcu zobaczyli, jak Jacob wygrywa? Nie? Nie? Nie, okej.
To zagraj sobie matchmakinga z kolegami.
Zagraj sobie matchmakinga z kolegami. Okej. To z kolegami było takie. Z kolegami. No sam nie dasz rady, nie? I co?
Nie.
Co tam się dzieje, przyjacielu?
Myślałem, że niżej się kucnie.
Cyk. Gdzie jesteście? Dobra, jeden mniej.
Aj.
Ale jestem w kanapce. Co to jest? Ja pierdzielę, to jest jak jakiś duck hunt. Wy sobie skanujecie ściany po prostu. Ale useless. Teraz pytanie, kto będzie wcelowany we mnie? Nikt? To nie w waszym stylu.
I masz rację.
A. Cyk.
Dobra, minus 138.
Ja pierdzielę.
Macie go na hita, panowie. Nawet swoich. Dobrze!
Zawsze tak samo.
Szczerze, na początku myślałem, że to nie ma szans, co nie? Ale jak się już wczujesz z tym wallhackiem, to...
Mama, bo... No, screeny w tym momencie wam się widzowie wyświetlają. Dzięki wam wielkie raz jeszcze, chłopaki, za giereczkę i do następnych.
No, pewnie.
Trzymajcie się. Siema!